Wow.
Chłop się nazywa Pigwa. Jezu, ja się boję.
Jezu. Dobra. Ale fajne. Jezu, no, tylko połowę widziałem dupska.
Enter the Gungeon.
Tak się będę czuć, jak będę był black po prostu, jakbym był w klatce.
No tam. Ale dobrze zrobione.
Jezu.
Wow. Chyba gdzie ty jesteś? Opisz, co widzisz.
No, czekaj zaraz, bo coś mi... Wydaje mi się, że trochę gra.
Zresztą taki stater jakby. Widzę cię. O.
O, bez kitu się ma. O! Zniszczyłem podłogę, bo była ten na niej skacząc.
Mhm.
Ty, będziemy mogli sobie itemy wymieniać chyba. To chyba...
Nie wiem, ja nie wiem.
Nie, to przez to światło się tak wydaje, czekaj.
No może. Chyba tak, bez kitu. No.
Mhm. Brewer shard znalazłem jakiś. Potrzebujesz jakiegoś sharda?
Dobra, co ty znalazłeś? Coś tam mówiłeś?
Potrzebuję czerwonego klucza, tak mi się wydaje, i Brewer shard znalazłem.
Mhm. Czy jest inny baler? Price shard. A jest. Bez kitu. O, i się zepsuł, jak zniszczyłem. Blade shard mam.
Nie mam Brewer shard. Siema.
O. No to musisz chyba jeszcze jeden u siebie. Bo trzeba cztery. O.
<laughs>
Mam trzy ustawione. Jeden ma czachę, drugi ma diament, trzeci ma jakiegoś robala. To już mam te dwa. Mam jeszcze jakiegoś robala.
Old brush can't be used to dig valuables out of suspicious gravel.
No weź coś poszukaj.
No właśnie znalazłem parkura. Ała. Kurwa mać.
O, czekaj, coś wykopuję.
Tu coś jest.
Dungeon Key.
No zobacz, czy się otworzy. Otworzyło się. Something has opened. Right click a pot with shard to engrave it.
Aha.
Aha. I mam...
No ja mam trzy poty u siebie. No to od lewej jest czacha najpierw.
Mhm.
Potem jest taki diament.
Mhm.
Potem jest jakby taki robal, jakiś żuk. Nie wiem, co to jest. No taki prostokąt i na górze i na dole ma takie jakby rogi. Takie odstające. Wyglądają jak nogi.
To chyba nie mamy tego sharda chyba.
O Boże, miałem... Okej, strasznie ukryta teczka była u mnie i to jest ten shard.
To jest Warden chyba w ogóle.
Ja nie wiem, co to jest.
Mi się wydaje, że to Warden. Mi się wydaje, że to Warden.
O, u mnie się otworzyło.
Lewa w prawo.
Dobra.
Druga lewo dół.
Czyli, że w prawo tą głową, tak?
Tak, głową w prawo.
No.
Druga lewo dół. Trzecia lewo góra.
No.
Czwarta dół.
O, mi się drzwi O, Jezu. No git, dobra. Ja mam w ogóle 3,5 serduszka mam.
Czy mam...
Siema.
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 Ale vibe zepsułeś, Jace.
Taka randka była, nie?
No.
To nie zgadniecie, co się stało, jak wracałem z pracy.
Nie ma szans, że jak nagrywamy horror Minecrafta, to mówisz o... Dobra, nie no, ja posłucham, ja posłucham.
No to se wracałem po 16-godzinnej zmianie i tam kilku typków, nie? Dało mi podychu, żebym ich odwiózł do domu. No to odwiozłem, nie? Dostałem podychu. Huberta też odwiozłem, nie? I jak wracałem, to jak już byłem na tym zakręcie, co z S8 zjeżdżasz, nie? Co masz te światła, to tuż kilka, tak 500 metrów przed tym zakrętem sarna mi wbiegła na drogę z prawej strony. Dałem po hamulcach z całej siły, ale nie wystarczyło i normalnie trafiłem sarnę. Normalnie jebłem. No, ale całkiem śmieszne.
A, że to ja się...
Bo pierwsze...
Tam jest jakiś boss bar. Czekaj, sorry, Jezu.
Śmieszne, ja bym się przeraził.
No też się przestraszyłem trochę na początku. Jak przed chwilą wróciłem, jakbym chciał na tą ósmą.
Jakbyś robił farmę pieniędzy, to byś po prostu poszedł spać teraz. Jak wracasz do domu.
Tak.
O, a.
Shulkery. Okej, mam jakieś dwa pafy, to dawaj najpierw ten.
No chodź w lewo, no.
Curse, Flesh, Shatter, the Heart. To czy jak to tyle, to znaczy, że No, chodź na chwilę, coś zobaczyć.
Gdzie idziesz? A coś ten.
A
Nie, myślę, że coś po drugiej stronie nie jest. Ja mam itemy, weź tam wejdź. Ty Ritual Flesh znalazłem w ogóle. Zginąłeś?
Pół serca mam.
A.
Nie.
Coś tam jest? Mam skoczyć?
Aha. To chyba było takie...
A, że ty już umierasz i że ten...
Taki trap, no.
You have found the pit.
Ja weź tu wróć.
Ale czekaj, bo to jest jakaś dziura.
Dobra, no to tyle.
O! XD.
Chodź.
Umarłeś?
Nie, ale sanity się. O, dobra.
O! No co to kurwa jest?
To jest cock chamber. Będziesz.
No to jest Iron Maiden, no.
Okej, jak się przestraszyłem.
<laughs> O Jezu. What the fuck?
You have found the dead hole.
Oj, o Boże. Co jest, no? Co się dzieje? O.
This skeleton was not cursed?
Mhm. Chcemy znaleźć cursed skeletona?
Tak, najwyraźniej.
No skąd mam wiedzieć? Tutaj na obrazach są jakieś...
To jest bez niczego.
A, czekaj, nie, ten ma pod sobą ten, kałużę krwi.
Aha, ten ma kałużek.
Czy może jak mek... No, a ten ma buty.
Ten ma buty. A ten ma w ręce.
Czy może musimy znaleźć jakiegoś, który nie ma nic? No to jak jest ten, no. No chyba nie.
Umrę.
O! Okej. A, już są.
Tutaj te kilka mają krew. To co, najpierw to z krwią robimy? Weźmy jednego z krwią, robimy playtesta znowu.
Nie, on nie ma szans, że on będzie. Okej. My chyba musimy to bardziej nie brute force'ować tylko. Jezu.
Ja pierdolę, jak się przestrasz.
O Boże, to jest serce.
No serio.
O Jezu, ale o, the cellar.
Jaki kurwa seller.
We have found the cellar. Coś musi tu być, nie? O, czekaj. No boję się, nie?
<laughs> Kurwa.
No cellar key. A, wiem już. Can be placed on bone. O ja pierdolę.
Nie mogę się ruszyć. Nie mogę.
Uciekaj.
Nie mogę.
Umrzesz, no.
Nie no.
No, no nie żyjesz. Ale mamy itemę.
Czemu ty to wziąłeś, jak nie mogłem się ruszyć?
Ja nie wiedziałem, że się zamknął ścianę. Myślałem, że wiecie, że się ściany zamkną.
Jesteś genialny, no masz ten klucz, czy musimy jeszcze raz?
A to moja wina, że wszedłeś w jakieś pajęczyny. Gdzie to było? Tutaj na końcu chyba.
No na końcu i w lewo.
Ej, patrz no. Damn. A. Czekaj, popatrz, jest ten flash, jest świeczka i jest coś jeszcze. Może to jest ten. Że muszę cię uderzyć, żeby była krew.
No dobra.
No chyba nie. Oha, a ty jesteś mądry.
Chyba nie, tu nic nie ma.
Wiadro.
A.
Ritual bucket. Na pewno gdzieś jest. Nie wiem gdzie. O.
Blood bucket teraz jest.
Bam. Jesteśmy mądrzy. No. I teraz rzuć, nie wiem, wszystko. Damn. Czy tak to się robi, no.
Dobra. Czy jeszcze dwie zagadki.
Jesteś geniuszem, że zauważyłeś w ogóle to.
A tutaj była ta śmieszna...
No, to po prostu jest to, że wychodzisz z powrotem. A. Damn.
Na razie nic.
No nie ma szans, że tu nic nie ma.
<laughs> Nie ma szans. Dobra, czyli... A może wszystkie trzy musi mieć? Musi mieć krew pod sobą, musi trzymać w ręce i musi mieć ten.
A, bez kitu to by było bardziej logiczne. Czy musi trzymać ten cusiek? No ten ma. Czy musi mieć buty, myślisz, to z chainmailu?
Mi się wydaje, że buty.
No to ten, a nie, nie wiem.
Ten się zgadza, ten. Ten ma. Ten sam znak, buty ma.
Bez kitu, to klikaj go. To okej.
A, okej, rozszyfrowałem.
Mogliśmy... No, nie włączyłem mózgu.
To jest the pit, o.
No to jest the pit. No by było, że jest otwarte chyba.
No właśnie. <gasps> Jezu!
No i sorry. <laughs>
Zamknięte dalej.
O, czekaj, jakaś taka mała dziurka. Że tam można zobaczyć coś. Chyba. Co widzisz?
Nic nie ma. Możesz sam zobaczyć.
A, tu można przepłynąć.
Wow.
God damn.
Jezu, ty jesteś mądry.
To idę w lewo.
Doszedłem do wyjścia, idąc cały czas w prawo.
Ja też. O, jest serce znalazłem.
Czekaj! Nie, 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 czekaj, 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 ja chcę zobaczyć, ja chcę zobaczyć. O!
O, jesteś. No patrz.
Dobra, i teraz możemy, dawaj, zrób to. Jest, ale...
The Harrow has opened.
Patrz, otworzyły się te bramy.
Odem.
Co zrobiłeś?
Listen carefully.
A, na zapamiętanie.
Okej, chyba pojebało mi się.
To nie, nie, bo o jeden za dużo zrobiłeś.
Raz, dwa, trzy. O.
No. Damn. No.
Chyba skaczemy.
Spadamy? No chyba. Jezu, ale w ogóle impact Genshina.
Klucze potrzebujemy znowu.
To tam idziemy.
A już możemy iść osobno znowu.
O, nie no, nadal jest Sanity Bar przecież.
Tak, ale już się nie świecimy.
A, nie musimy razem, spoko.
Warm air brushes past you.
Dobra, książka. Born by Curse. Jujutsu Kaisen.
Muffin. It devours!
Gówno to jest.
We stay hungry, we devour.
Tam. Czy kto śpiewa?
The Dwayne The Rock Johnson. Nie no to kurwa jebana szmato.
No co tam jest?
Gówno widziałem na górze, że tam są kości zwykłe, no.
Ale nie żyjesz?
Że nie ma drzwi.
Tak. Myślałem, że tam są drzwi.
O, tajne przejście.
Gdzie?
Flesh blade.
A, co?
Can be used to remove cursed blade.
A, i tam idziemy tę książkę otworzyć. Tak. No właśnie.
A, to mam dwa, a to się nie zużywa, to masz drugie.
No masz dwa. No i...
Masz dwa.
Tylu głupi, no. Możesz mi to dać? Dzięki.
What is fist on becomes its flesh.
What is love? Baby, don't hurt me. Tight, tight, tight.
O, dzięki za boosta w ogóle.
No to co? Bo niechcący. O, znalazłem. To jest ten drugi do stania. Wchodzisz, tak? Nie, czy jakiś... Że spotkajmy się. Idę do ciebie. O, jakiś boss chyba wyszedł, bo słyszałem, że się otwiera. No.
Jezu.
Straszny jestem, to. Coś mam tu zrobić, no. Razem. Czy tu nic nie ma, co... A, bo czekaj, bo coś się otworzyło. No bez kitu.
Przerażające trochę, że jest otwarte. A, on tu nie przejdzie pewnie.
Coś chodzi, chłopcy.
Ja chcę zobaczyć, co to jest. Może jest fajne. Jakiś fajny design może. Jak to będzie szkielet, to będę smutny. O damn. O damn. Nie. No nie da się go zabić. On tam jest chyba, nie? Nie ma szans. Gdzie ty jesteś?
Możesz iść, ja go pilnuję. Ciekawe, czy w tych maidenach można się schować.
Jak tego pilnujesz? Dobra, nie wiem, gdzie ja mam iść, no. Dobra, czekaj, idę. O, czekaj, nie wiem, czy to nie jest start. Nie, o, mamy klucz jakiś. I tu jest jakieś przejście. I found a crimson key. Chyba jesteś przy wyjściu.
Tak, ja jestem przy wyjściu.
No i on tam jest.
Tak, ale ma na mnie agro, idź.
Aha. Okej, to tak działa po prostu. A, damn. Ale fajnie. No, wow. Wow. Co, spadamy na dół? Wow. O kurwa.
Nie no, dorsy, dorsy!
Co jest, no? Co mamy zrobić?
Będziemy uciekać, będziemy uciekać, drzwi się otworzą, no właśnie.
No nie ma szans. Ja pierdolę. Okej, zabiło mnie to coś. Ale znowu, no.
Okej, teraz ja się pośpieszyłem.
No właśnie, trzeba czekać, aż ono to...
W ogóle z nim... O Boże, on wszystkich zabił. Wziął z nich moc.
To bez kitu jak Doorsy, nie? O Boże, w pajęczynę. Dobra.
O Boże. Stój, stój, stój.
Stój, stój. Idź szybko.
Idź pierwszy. Idź pierwszy, idź pierwszy, pierwszy.
Ja stoję i...
Idzie tu.
No a co ma robić?
Nie wiem.
Tam.
Idzie tu.
O, koniec. Nie, dalej to jest.
Okej, on dopiero wszedł po tych.
Okej.
Biegać nie można. Właśnie się.
Jezus Maria. O!
<laughs> Ale go zdebugowałeś.
Fajnie, fajnie zrobione.
Jezu, myślałem, że spadnę. Your ascent to freedom begins, czy teraz zaczniemy w górę iść?
No jak widać.
Ale tu stutter jest przez to, że światło.
No mówię. Ale muzo. To coś jest.
Nie no, przecież to wygląda, jakby miał 3 FPS, a mam 116.
Sacrifice. Sacrifice. Blood is the price. Nawet nie przeczytałeś, no.
I ty mi czytasz.
Dam. Jestem jakimś lektorem w ogóle. No i co teraz?
Blood is the price.
Padamy, nie? Aj.
Ej, ci prawie przebustowałem na drugą stronę.
Nie ma szans, no. Przecież to jest woda specjalnie, żeby spać, no musisz spać.
A nie, to jest coś innego. Only one may live. Aha, czy muszę cię zabić, tak?
<laughs> Nie, no weź.
No już zaraz to zrobię, no.
Robimy true coopa, robimy true coopa. Proszę nie robić Black Dragon Achmów.
Freedom demands flesh. Ocean of water breathing.
The Ascent opens the willing.
The ascent opens for the willing. Czy źle akcentujesz ascent?
Spierdalaj, sfero.
<laughs> To już po prostu hater. One must offer, one may walk free. No idź tam, no. Jedno serce w ogóle.
Become one? Boże, będę musiał w ciebie wejść.
Jezus, no to jest przeznaczenie, Kajlix, no w grze nam mówią. Ej, bo zabijesz mnie, mam pół serca.
Ja mam 3. Aha, ten. One must offer one.
A. Aha, czyli ktoś musi się poświęcić. Ale winno.
Weź tak proszę, czy nie, a tak stój, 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 actually stój. O, już za późno.
Tam.
Dobra, idę prawo, to lewo.
Nieczyste zamiary masz. No. I znowu będziemy rozdzieleni, no. Uuu. Czy to jest test? Mam ci mówić, co wybieram?
Nie, ale nie wiem, czy to znaczy, że ja wybieram, że ja chcę iść, czy że ty.
No, ty wybierasz, co ty chcesz iść.
Aha.
No ale jeśli oboje wybierzemy to samo, to będzie źle chyba.
No, chyba sobie nie mówię. Najwyżej przegramy i chuj.
Damn.
<laughs> Nie ma szans.
Game over. A.
A, że mamy to samo!
Damn. Jezu.
Jezu!
Hej. Jezu.
Dobra, to musimy. Chcę.
Ale to już koniec już?
Zaraz zobaczymy.
To chyba koniec.
Nie, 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 są, nie, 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 wyszliśmy!
No wyszliśmy, to jest koniec mapy.
Ale jesteśmy jednym?
No tak, no. No, ale to było ten... Wzruszające.
A weźmy oboje Ascenda, dajmy, albo też różne.
Czekaj, czekaj. Jest muzyka jak z jakiegoś trailera w ogóle.
Już trochę tak. <laughs>
O, ale fajne to było.
A mogę to pominąć?
Ciekawe, co się dzieje, jak ten...
Jeśli to będzie to samo co pierwsze, to się wkurzę trochę.
Nie no, straciliśmy 3 minuty życia na to tylko.
No. Nie ma tak łatwo.
Czyli możemy albo jeden, albo jako jedność. Jest, no, czyli w sumie to, co było napisane tam.
Became one with the darkness.
Dobra, jak teraz będzie taka scenka, to po prostu wychodzę i nie wracam na ten serwer.
Czemu miałaby być taka scenka? You become one with the darkness i są jakieś słoneczniki, tak? Ale czemu wyszedłeś?
Mu się po prostu zaczęło wyświetlać ten końcowy ten.
You remain trapped deep beneath. Nie, to nie było to.
A, bez kitu.
A, ty jesteś, trolujesz w ogóle.
A po prostu było napisane, że you remain trapped within the abyss, tak?
No tak. I że spadasz jakby w tą spiralę.
You fall into the spiral?
Tych schodów. No tych schodków, no.
A.
Weźmy najpierw różne, no. Ale jak to będzie, mi się wydaje, że to będzie jak ten, że jak oboje będziemy chcieli ascent, to po prostu nas ten ukarze za to. Że to nie będzie.
Dobra, to weź sacrifice najpierw. Ale ja chcę to przejść jeszcze raz, to jest krótkie.
Najbiorę
Ile to zajęło? Z 3 minuty?
sacrifice.
Z 3 minuty nam to zajęło.
To pewnie będzie ta sama scenka, że się patrzysz na słoneczniki. No damn, teraz ty jesteś.
No wtedy chyba nie było nic.
No nie, było z pierwszej osoby. Miałem your choice gave them freedom.
You are free.
Tam.